Wylądujemy już.
Oby.
Wylądujemy.
Oni nie wylądują dzisiaj. Oni dzisiaj nie wylądują. Widziałeś to? Udało się, wylądowali. Do 3 razy sztuka, do 3 razy sztuka.
Siema, tak jak ostatnio mówiłem, że mamy następny fajny wyjazd, tak jesteśmy, uwaga, na Maderze. Mieliśmy problem z lądowaniem, mieliśmy 3 próby do lądowania. To jest furka, którą wypożyczyliśmy. Tak jest. Cześć.
Cześć, nagrywam w środku.
<laughs> No, wylądowanie na Maderze jest bardzo ciężkie i nam się trafiło. Wylądowaliście za pierwszym razem?
Tak, my wylądowałyśmy za pierwszym i miałyśmy takie, kurde, co ci ludzie mówią, że to Madera taka, my nawet nie poczułyśmy.
No. Nam wylądowanie zajęło 40 minut. Duo powróciło po 2 tygodniach.
Elo!
Elu, na Maderze.
A ja nie wiem nigdy, gdzie się patrzeć.
Tu, o tu.
Elo!
Elo. Zrobiliśmy ogromne zakupy.
Dorsza chcę.
Jezu. A ile nas wyszło? 80 euro za to.
Kochane.
80 euro za cały wózek.
No, 80.
Czyli na polskie ile to jest? 400?
No.
400.
Ej, Miro, a wyślisz mi tego?
Co tam kurwa? Wlazłem między to samo, między to, a to. Ugryź to. Ugryź to.
Ja bo nie chcę dorsza.
Mamy problem ze znalezieniem domu, więc wyszedłem z samochodu, bo tu są takie drogi, że patrzcie to. I muszę znaleźć dom numer 65. Mniej więcej wiem, jak to wygląda, ale... Dobra, jest. Ha! Jest. To jest nasz dom. Ha! House tour. Ej, fajnie tutaj.
Amelia shotgun jakieś królewskie, nie?
Patrzcie.
Ej, ale tu jest zimno.
Normalnie salonik.
Mi obojętnie, ja mogę spać na ziemi.
Tu jest... Ej, no mega git tutaj jest.
Tu jest o do srania.
O.
Ja idę od razu. To będzie jebać zawsze.
To moje ulubione. Tu jest sypialnia numer 1.
Amelia, shotgun tam!
Sypialnia numer 2. No i dobra. Ekstra. Patrzcie, mamy jeszcze taką bramkę i mamy tu jakieś drzewa. Co to jest, Amela?
Właśnie myślałam, że to winogrono, ale nie.
<laughs> Winogrono. Jakieś takie kuleczki śmieszne. Kurde. Patrzcie to, to jest w ogóle hit, nie? Własne drzewko pomarańczy. Ja po prostu nie wierzę, że tu jesteśmy. Tutaj jest po prostu jakieś takie przejście, gdzie są krzaczki. Tu jest miejsce na grilla, którego na 100% nie zrobimy. Tu jest nasza fura. Tam Miro coś nagrywa. O, i tu jest to miejsce, w którym byliśmy przed chwilą. Tam są te pomarańcze i piękna Madera.
Zbieramy się i jedziemy gdzieś na plażę. Dokładnie w sumie nie wiem gdzie. Chcemy to zrobić dzisiaj, bo ponoć pogoda ma być coraz gorsza. W ogóle mam na sobie jakiś taki polarek. Bo generalnie nie jest jakoś mega zimno, ale jak zawieje, to trochę piździ. Więc jedziemy na plażę. Gdzie my jesteśmy?
Nice. Kurde, no w raju chyba.
To jest dla mnie nierealne, że ja dosłownie jestem w takim miejscu.
Widziałeś grzyby?
Jakie grzyby! To są grzyby, proszę państwa, grzyby. Kaczki! Hit. Cześć, kaczuchy.
Jezus Chrystus, ale pięknie!
Wchodzimy dosłownie po prostu po kamieniach. Ja nie wierzę. O człowieku.
O Panie Chryste!
Wróciliśmy już do domu, posiedzieliśmy sobie, ogarnęliśmy się i idziemy spać, bo jutro zaczynamy zwiedzać Maderę na pełnej. Ranek panek. Mam dzisiaj dres, w ogóle tak dawno nie nosiłem dresu. Jedziemy do krów. Jedziemy do krów, mordo. Wiecie co? Nie ma ani jednej krowy. What the fuck, to nie ma ani jednej krowy. Wszystkie idą na hamburgery do Polski. Znaleźliśmy krowy, nie są w lesie, tylko dosłownie na polu. Ale i tak tam idziemy. Świeży klocek. Idziemy po klockach. Do przodu. I idziemy tam. Tam są trzy krowy. No jedna właśnie ucieka. Już zostały dwie. No ale idziemy do krów. Krowy. Krowy na Maderze. Ja w to nie wierzę. <laughs>
Jem sobie tą trawkę, taka dobra, zielona.
Ja nie wierzę w te spodnie. Skończyliśmy naszą zabawę z krowami, jeżeli można to nazwać zabawą. Zrobiliśmy mnóstwo zdjęć. Mam fajne instaksy i idziemy na górę.
Fajnie było.
Dobrze, że te krowy jednak się pojawiły, bo na początku ich nie było. I widzieliśmy tylko te, które były na drodze, jak jechaliśmy tutaj. Ale w końcu przyszły do nas i mogliśmy się, nie wiem, nimi nacieszyć. Krowy. Szczerze to ja nie jestem w stanie opisać słowami tego, jak tutaj ładnie jest.
Mi się wydaje, że to dopiero początek, że będzie dużo ładniej serio.
No.
Wow. Naprawdę jest pięknie. Cały czas wieje tak jak wiało, ale też zaczęło troszeczkę padać, więc zaczynamy już schodzić stąd i kierujemy się w stronę samochodu i będziemy stąd jechać. Ale na następne jakieś fajne miejsce. Ja pierdzielę. Niesamowite. Dawaj, schodzimy normalnie na luzie. Idziemy. <laughs> Ja nie wierzę. Nie wierzę.
Mówię, że jazda z nimi na wyjazd jest mega fajna, bo wiem, że będę miała dobre zdjęcia, bo po prostu co miejsce to zrobimy 100 tysięcy zdjęć, więc na pewno musi być jakieś dobre.
No właśnie. Więc zapraszam na wyjazdy z nami. To jest to.
Aparatem, telefonem, instaxem, takim aparatem starym, w pionie, w poziomie, z bliska, z daleka, z tą krową, z tamtą, z wszystkim.
Nagrania w pionie, w
Jesteśmy już w samochodzie i będziemy gdzieś jechać, ale w sumie to nawet nie wiemy dokładnie gdzie. Dlatego, że jest to tyle miejsc, które chcieliśmy zobaczyć, że jest ich aż za dużo, ale też pogodę mamy codziennie inną i musimy siebie dostosowywać do pogody, żeby po prostu nie zrobić jakiegoś przypału. Nie no, hit to są Instaxy z dziś. Oj, tu jest krowa. Nie no, po prostu niesamowite to jest. I to jest chyba mój ulubiony Instax z całego życia, jaki mi się udało zrobić. No niesamowite. Niesamowite. Lecimy po prostu dalej. Teraz jedziemy gdzie? Na baseny?
Tak, na baseny, no.
Jedziemy na baseny. O tak. Lecimy się kąpać w oceanie. Jaki tu jest? Atlantycki, nie? Atlantyku. Case jest taki, że baseny, na które jechaliśmy, są zamknięte, dlatego że są takie fale. Zresztą sami zobaczcie po prostu. Wszystko jest tutaj zamknięte jakimiś linami. Tu są liny. No i jest zamknięte, niestety. Ale i tak widok jest super. Te baseny są zamknięte, ale z takim widokiem stać to jest po prostu coś niesamowitego. Dosłownie z każdą minutą jest coraz lepiej tutaj. Zobaczcie, gdzie się znaleźliśmy. To jest czarna plaża. To miejsce jest niesamowite, to są dosłownie czarne plaże. Pierwszy raz w ogóle widzę coś takiego. Mam na sobie, żeby się zamoczyć koszulki, to na kąpielówki założyłem ręcznik. Woda nie była aż tak zimna. Zaraz robimy ostatnie foty i dosłownie jedziemy do domu. Ogarniacie, co to było za zwierzę? To były kraby. To literalnie są kraby. No, to jest chore. Wiecie, że ja miałem kraba kiedyś W domu normalnie miałem takie zwierzę. Jak znajdę zdjęcie, to wam tutaj wkleję. Ale dosłownie miałem kraba kiedyś. Już stąd wychodzimy, jedziemy do domu, ale ciekawostka, to jest trzecia najlepsza plaża w Europie. Wiedziałaś o tym, Amela?
O nie.
Ma miano trzeciej najlepszej plaży w Europie. Ogólnie to na TikToku widzieliśmy taki wyjazd z tunelu, który ludzie uważają za jakby wjazd na Hawaje maderskie. No i to jest właśnie tutaj. To jest tu, ale przy tym też jest taki mały wodospad i zatrzymaliśmy się tam na takim małym parkingu obok, przy drodze i idziemy zobaczyć ten wodospad właśnie. Siema, tu jest najlepsze światło, jakie mogę znaleźć na dworze, dlatego że w chacie leci grubo muza, żeby się rozbudzić, jest godzina 4:50 i wczoraj po powrocie z Czarnej Plaży umyliśmy się faktycznie, tak jak plan był powiedziany, ale już nigdy więcej nigdzie nie wyjechaliśmy, bo zarodził nam się pomysł w głowie, że wstajemy mega rano i idziemy na wschód na Pico, więc lecimy na Pico teraz. Akcja jest taka, że no nie ubraliśmy się zbyt odpowiednio na tą pogodę tutaj, bo strasznie tutaj wieje wiatr i jest trochę zimno. I no trudno, lecimy na Pico, lecimy na Pico. Nasza wspinaczka powoli dobiega końca. Robi się już jasno i do szczytu zostało nam jakieś 200 metrów, więc teraz tylko po prostu czekać na wschód słońca i... O człowieku, tu jest tak, że wspinasz się, jest ci gorąco, ale jak halny przyjdzie, zawieje, no to lipa. Weszliśmy jak coś. Człowieku, udało się nam wejść. Udało się. Wiecie co? Chciałbym coś nagrać i powiedzieć coś mega sensownego, ale będę krzyczał, zszedłem specjalnie na dół. Jestem nad jakąś totalną przepaścią, tylko dlatego, że tam jest mnóstwo ludzi, a jest taki wiatr, że nie chcę krzyczeć im obok. O dupa, ale przepaść. Po prostu chciałbym wam powiedzieć, żebyście korzystali z życia. Taka puenta. Takie mądre słowa od takiego. To jest po prostu hit.
Żyć. Warto kochać, warto śnić.
Człowiek ma trochę sine palce, ale z takim widokiem to człowieku można mieć sine palce. Dotarliśmy do fury.
Nasz plan jest taki, że musimy po prostu zjeść te rzeczy, które sobie przygotowaliśmy, jakieś pierdoły. Chcemy pójść na kawę, więc prawdopodobnie pójdziemy tu, bo tu jest jakiś spot cafe. Zatrzymaliśmy się w takim miejscu, z takim view. I będziemy jeść po prostu sobie jakiegoś tosta, pić kawkę i później zbierać się dalej. My sobie zamówiliśmy jeszcze kanapki, prawda?
Ty też zamówiłeś kanapki?
No. No.
O, to wydasz dużo.
<laughs>
Luka wziął zupki chińskie z domu, żeby oszczędzać i w każdym możliwym miejscu kupuje jedno albo dwa ciasta. To jest tarta za 5 euro.
Oh, thank you. No bo to jest ten experience, że po prostu oszczędzam na śniadaniach, przywiozłem sobie śniadania z Polski, żeby jak jestem w knajpie, móc sobie zjeść tartę i zaraz jakiegoś tosta.
Ja w ogóle jakoś...
Jak na tościk za 20 zł?
Ej, w tym Arquivo to też ci Pyszne, nie?
No to jest jak jest. Jesteśmy w tym momencie na parkingu przy takiej trasie, jakiej trasie?
R9 jesteśmy.
Przy trasie PR9 jesteśmy. Nic wam to nie daje. W każdym razie mamy przed sobą 4 godziny marszu. W jedną i w drugą stronę.
Tam może być jakiś wodospad brudno, nie?
Więc będzie ciężko na pewno. Ale widoki mają być ponoć ładne, będą wodospady. Zaczynamy swoją 4-godzinną podróż. Przywitały nas gęsi. Już od czwartej na nogach. Zrobiliśmy ultramocny wjazd na górę. Ale lecimy do przodu, zobaczymy. Ja pierdzielę, tu jest w ogóle po prostu woda na wodzie, nie?
Troszkę i cyk, cyk i zrobiła to.
Żyję.
O nie, trzy presje, ktoś idzie.
Tu jest taka sytuacja, że naprawdę ciężko, ciężko. Amelka się tam popłakała, nie mogła przejść. I dalej gdzieś tam stoi. Nie no, to jest przekocur ten tunel, naprawdę.
Mega mocne.
Niesamowite.
Szliśmy taką skałą.
No, dosłownie tunel, z którym szliśmy, którym była niezła akcja, to jest dosłownie ta skała, nie?
Patrz, w ogóle, ja pierdolę.
To
Szok.
jest przemocarne. Jesteśmy, patrzcie, dosłownie moja noga już wystaje poza wielką jakąś przepaść. Nie, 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 to jest niesamowite. Coś tu leci.
Największy jest na końcu.
No wiadomo, ale wiesz.
No nie jest nie wiadomo jak, ale...
Ej, mega ładnie to wygląda.
Wodospad!
To jest ten?
Wodospad.
Ale ładnie, wow.
3, 2, 1. Jestem muzykantem konszawel.
Jo!
Nie znasz tego?
Nie. Nie, nie tego nie. Bo ona...
Widać, że mieszka w Portugalii.
Tak, tak.
Ja nie jestem z Polski.
Okej.
Nie wiem, czy słyszycie ten szum, ale to znaczy, że się zbliżamy do końca tej drogi i już jest za nami prawie 2 godziny wędrówki takimi drogami. Zbliżamy się już do końca trasy, zostało nam 100 metrów i ma być jakiś wodospad. I oby on naprawdę był. Po prostu jakiś rozwalający na łopatki. Bo 4 godziny łącznej drogi, <laughs> jak za jakiś maluczki wodospadzik, no to będzie lipa, nie?
Ryzykujemy?
Ech, ryzykujemy, no musimy, no. Ten wodospad nie jest w sumie taki. O, stamtąd sobie leci sznureczkiem woda. W tym momencie nie róbcie tego, gdy jesteście gdziekolwiek. Ale no kurde, kamień może spaść na łeb, to po pierwsze, ale po drugie, tyle drogi żeśmy przeszli, żeby zobaczyć, jak po prostu jest brak jakiegoś dostępu wody do wodospadu, że musimy pójść z bliska, nielegalnie, ale jest tu mnóstwo ludzi, więc wszyscy to robią.
Może wam kamień spaść na łeb.
Wchodzimy. Nie no, nie jest źle. Tam jest jakieś źródełko. Fajnie jest. Dopiero jak jest się przy tym obok, to robi to wrażenie. Bo teraz wygląda to naprawdę super. Z daleka wyglądało to miernie. Stwierdziliśmy, że zawijamy manaty z wodospadu. Szczerze, jak sobie tutaj posiedzieliśmy, to było super. Ale kanon mi się rozładował. Nie ma już użytku dzisiaj kanona. Wracamy teraz tą samą drogą, 1,5 godziny z buta znowu, tymi dróżkami. <laughs> Tymi dróżkami. 1,5 godziny, a później mamy 1,5 godziny do domu. Udało nam się. Jesteśmy znowu przy kaczkach. Mamy dosłownie 2 minuty do samochodu. Zrobiliśmy 27 tysięcy kroków.
Cudowne uczucie.
I jedziemy już teraz tylko na imprezkę rodzinową. Także widzimy się jutro. Jalo! Dzisiaj jesteśmy po imprezie. Położyliśmy się wczoraj po 3 i wstaliśmy dzisiaj o 11. Cały dzień padało, dopiero co przestało przed chwilą, ale jest straszna mgła. Tam. I generalnie wszędzie była taka mgła, gdzie my byliśmy. I stwierdziliśmy, że super opcją będzie po prostu przyjechanie znowu do Krów, do Fanal, bo zazwyczaj wszyscy mówią, że jakby największy klimat ten las ma wtedy, kiedy jest mgła. I na całej wyspie jest mgła, tylko nie w tym lesie. Dosłownie, jakby obczajcie to. Tu jest ten las i nie ma mgły, a tam wszędzie jest mgła. Zdecydowaliśmy się, że jedziemy na zachód tutaj. No wszystko widzieliśmy już, więc nie wiem, czy jest jakby... No nie ma sensu tracić czasu na to, jeżeli nie ma tutaj takiej jakby powiedzmy nowości. Więc zdecydowaliśmy się, że jedziemy dosłownie na najbardziej wysunięty punkt na wyspie i na punkt widokowy, na zachód. I na razie jest taki plan. Co będzie później, nie wiemy. Mapy Google'a. Idziemy na punkt widokowy po prostu stąd. Lecimy gdzieś, nie wiem, tam chyba, albo tam.
Stwierdziliśmy, że idealne miejsce na zachód to będzie dosłownie obok samochodu, bo tu i tak wszystko pięknie widać. Jest to po prostu połowa naszego wyjazdu i jutro zmieniamy dom. Mamy przeprowadzkę, zmieniamy dom na drugą stronę wyspy, także zapraszam Was na drugą część filmów z Madery za 2 tygodnie. I zapraszam Was też, jeżeli nie widzieliście, do poprzednich filmów. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do zostawienia łapki w górę, napisania jakiegoś komentarza, miłego, niemiłego, co chcecie, to piszcie, <laughs> ja wszystko przyjmę. I chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, bo mamy już końcówkę grudnia, kiedy to oglądacie. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.